Dramatyczne doniesienia tego poranka. Fakty RMF FM na godzinę 10. Ewa Kwaśny.
To dramatyczne i szokujące doniesienia. Wszystko wskazuje na to, że prawdopodobnie wszystkie osoby, które były na pokładzie, zginęły, mówi rzecznik MSZ-u Piotr Paszkowski. Samolot z prezydentem Lechem Kaczyńskim na pokładzie rozbił się, podchodząc do lądowania na lotnisku w Smoleńsku. Prezydent leciał na uroczystości katyńskie. Prawdopodobnie wszystkie osoby, które znajdowały się na pokładzie rządowego samolotu, który rozbił się w Smoleńsku, zginęły, mówi Radiu RMF FM rzecznik MSZ-u Piotr Paszkowski. Samolot rozbił się po 9:00 przy podchodzeniu do lądowania. Agnieszka Witkowicz zbiera informacje w tej sprawie. Agnieszko, kto dokładnie był na pokładzie?
Prezydent Lech Kaczyński i jego żona Maria, także wiceminister spraw zagranicznych Andrzej Tremer, szef IPN-u Janusz Kurtyka i szef Narodowego Banku Polskiego Sławomir Skrzypek, także Władysław Stasiak z Kancelarii Prezydenta i Paweł Wypych i ostatni prezydent na uchodźstwie, prezydent Kaczorowski. Na pokładzie było w sumie 87 osób.
Prawdopodobnie wszystkie osoby, które znajdowały się na pokładzie, zginęły, ale jeszcze w tej chwili czekam na ostateczne potwierdzenie tej informacji. Ekipy przystąpiły do wydobywania pasażerów, osób, które znajdowały się na pokładzie.
Mówi rzecznik MSZ-u Piotr Paszkowski. Rządowa maszyna rozbiła się przy lądowaniu na lotnisku. Była straszna mgła. Samolot zahaczył o drzewa i się zapalił.
Teraz przenosimy się do Moskwy. Tam nasz korespondent Przemysław Marzec. Przemku, co ty wiesz o tej tragedii w Smoleńsku?
Ja rozmawiałem z dziennikarzami polskimi, którzy czekali na prezydenta w Katyniu, a teraz próbują dotrzeć na wojskowe lotnisko pod Smoleńskiem. Informacje, które oni otrzymali, również brzmią bardzo pesymistycznie. Nieoficjalnie usłyszeli od różnych osób, że tej katastrofy mógł nikt nie przeżyć, ale powtarzam, to nie są potwierdzone i oficjalne informacje. Rosyjskie agencje na razie podają niewiele szczegółów tej tragedii. Wiadomo, że pożar samolotu udało się już ugasić i wiadomo, że trwa akcja ratunkowa. Moskwa, Przemysław Marzec.
Nasz wysłannik Paweł Świąder jest w tej chwili w Katyniu. Halo, Paweł.
Witajcie, ja zacznę od tego, że my dziennikarze przylecieliśmy wcześniejszym samolotem, mniejszym, dlatego dotarliśmy na miejsce bezpiecznie i rzeczywiście czekaliśmy na przyjazd delegacji. Lada moment miał się pojawić prezydent i wtedy dotarły do nas te informacje o katastrofie. Absolutnie nie możemy w to uwierzyć i w tej chwili próbujemy się dostać w pobliże lotniska. Zatrzymaliśmy po prostu jakiś samochód, który przejeżdżał. Teraz z niego wysiadamy. Byliśmy przed bramą lotniska, tam oczywiście nas nie wpuszczono. Próbujemy objechać jakoś to miejsce, żeby znaleźć się możliwie najbliżej katastrofy i po prostu zebrać jak najwięcej aktualnych informacji. Tyle na razie mogę wam przekazać ze Smoleńska.
To nasz wysłannik Paweł Świąder.
Teraz łączymy się z naszą reporterką Agnieszką Burzyńską. Agnieszko, leciałaś niedawno właśnie tym samolotem, który rozbił się dziś w Smoleńsku.
Dokładnie 33 godziny temu z Pragi. To szokujące o tyle, że samolot niedawno wrócił z generalnego remontu i to naprawdę generalnego. Wyremontowane silniki, odnowione skrzydła, całkowicie zmienione wnętrze. No i najlepsi piloci jeszcze 30 parę godzin temu nic nie zapowiadało, że może przytrafić się taka tragedia. Start, lądowanie, lot, wszystko przebiegało bez jakichkolwiek problemów, najmniejszych nawet turbulencji. No, wiemy wszyscy, że Tupolewy to maszyny bardzo stare, 20-letnie. Nie latają już nigdzie oprócz kilku krajów byłego bloku wschodniego. Przed tragicznym stanem maszyn przestrzegało już wielu, w tym najlepszy pilot pułku, który w proteście przed używaniem latającej trumny, no bo tak był nazywany Tupolew wśród załogi, odszedł z pułku. Te ostrzeżenia padały zresztą od lat.
Powtórzmy wstrząsające informacje ze Smoleńska. Nikt nie przeżył katastrofy samolotu z prezydentem Polski, poinformował o tym gubernator obwodu smoleńskiego. Rzecznik polskiego MSZ-u Piotr Paszkowski powiedział nam, że wszystko niestety wskazuje na to, że zginęły prawdopodobnie wszystkie osoby, które były na pokładzie. Samolotem na uroczystości katyńskie lecieli prezydent Kaczyński z żoną, ostatni prezydent RP na uchodźstwie Ryszard Kaczorowski, Jerzy Szmajdziński, prezes NBP Sławomir Skrzypek, szef Instytutu Pamięci Narodowej Janusz Kurtyka i wiele innych osób. Wszystkie nowe fakty w sprawie tej wstrząsającej katastrofy usłyszycie natychmiast na naszej antenie.
Radio, muzyka, fakty. RMF FM.
Wstrząsające informacje ze Smoleńska. Nikt nie przeżył katastrofy samolotu z prezydentem Polski, poinformował o tym gubernator obwodu smoleńskiego. Samolotem na uroczystości katyńskie lecieli prezydent Kaczyński z żoną i wielu innych wysokich dostojników państwowych. Rzecznik polskiego MSZ-u Piotr Paszkowski powiedział nam, że wszystko wskazuje na to, że zginęły prawdopodobnie wszystkie osoby, które były na pokładzie. Nowe fakty w sprawie tej dramatycznej historii zbiera Agnieszka Witkowicz.
Samolot zapalił się przy podchodzeniu do lądowania, zahaczył o drzewa, wybuchł ogień. Ogień udało się ugasić, ale najprawdopodobniej nikt nie przeżył. Samolot był prawie pełny, na pokładzie było 87 osób. W Smoleńsku w tej chwili trwa wydobywanie ofiar katastrofy rządowego Tu-154. Na miejscu jest polski ambasador. W kraju premier Donald Tusk zwołał nadzwyczajne posiedzenie rządu. Teraz wszyscy ministrowie są w drodze do stolicy. W MSZ organizowany jest sztab kryzysowy.
Prezydenckim Tu-154 leciały najważniejsze osoby w państwie. Według programu Rady Ochrony Pamięci Walki Męczeństwa na liście pasażerów prezydenckiego samolotu Tu-154 powinni znajdować się Lech Kaczyński, Maria Kaczyńska, ostatni prezydent RP na uchodźstwie Ryszard Kaczorowski, Jerzy Szmajdziński, Władysław Stasiak, Aleksander Szczygło, Paweł Wypych, Mariusz Handzlik, Andrzej Kremer, szef Sztabu Generalnego Wojska Polskiego generał Franciszek Gągor, Andrzej Przewoźnik, Grzegorz Dolniak, Przemysław Gosiewski, Zbigniew Wasserman, Janusz Kochanowski, Sławomir Skrzypek, Janusz Kurtyka, biskup Tadeusz Płoski. W Katyniu jest nasz wysłannik Paweł Świąder. Łączymy się teraz z nim po raz kolejny. Pawle?
Witam, nam udało się dojechać w pobliże lotniska. Zatrzymaliśmy po prostu w pobliżu cmentarza w Katyniu jakiś przejeżdżający samochód. Nie puszczono nas przez główną bramę, więc dotarliśmy do takiej leśnej drogi z boku. Tutaj na miejscu już przyjechało ponad 20 polskich dziennikarzy. Przez chwilę próbowaliśmy się przedostać w pobliże lotniska. Tutaj tego miejsca pilnowało już kilkunastu milicjantów. W tej chwili pojawili się już funkcjonariusze OMON-u z długą bronią. Odgrodzili teren biało-czerwoną taśmą, także niestety nie mamy żadnego dostępu do lotniska, do jego okolic, ale jeden z naszych dziennikarzy wracał stamtąd, widocznie był tutaj wcześniej i powiedział, że to, co widział, to po prostu kompletne zgliszcza. Powiedział, że nic z tego samolotu nie zostało. Próbujemy dowiedzieć się czegoś więcej. Na razie to tyle ze Smoleńska.
To był nasz wysłannik z Katynia, Paweł Świąder. Ponownie teraz przenosimy się do Moskwy, tam Przemysław Marzec.
Przed chwilą gubernator obwodu smoleńskiego potwierdził w rozmowie z telewizją informacyjną Rosja 24, że tej katastrofy, katastrofy prezydenckiego samolotu nie przeżył nikt. Według gubernatora samolot podczas podchodzenia do lądowania upadł, spadł na płytę lotniska i rozpadł się na części. Z kolei Kreml poinformował, że już w tej chwili na miejsce tragedii leci minister do spraw sytuacji nadzwyczajnych Siergiej Szojgu. Moskwa, Przemysław Marzec.
Wszystkie nowe fakty w sprawie tej katastrofy usłyszycie natychmiast na naszej antenie.
Radio, muzyka, fakty. RMF FM.
10:30 to są fakty RMF, 10:28 punktualnie. Nikt nie przeżył katastrofy prezydenckiego samolotu w Smoleńsku. Takie słowa przekazał gubernator obwodu smoleńskiego. Podało je rosyjskie Ministerstwo do Spraw Sytuacji Nadzwyczajnych. Powtórzmy, 87 osób. Lech Kaczyński, Maria Kaczyńska, ostatni prezydent Rzeczpospolitej na uchodźstwie, Ryszard Kaczorowski, kandydat na prezydenta, Jerzy Szmajdziński, szef Sztabu Generalnego Wojska Polskiego, generał Franciszek Gągor, szef Narodowego Banku Polskiego Sławomir Skrzypek. To tylko kilka nazwisk z listy, na której figuruje aż 87 pozycji. Tu-154 rozbił się na lotnisku w Smoleńsku przy podchodzeniu do lądowania w warunkach gęstej mgły. Prezydent Rosji Dmitrij Miedwiediew powołał specjalną komisję do zbadania przyczyn katastrofy. Będzie jej przewodniczył rosyjski premier, a więc Władimir Putin. Prezydent Rosji wysłał także na miejsce wypadku ministra do spraw sytuacji nadzwyczajnych Siergieja Szojgu. Według źródeł prezydenckich w Rosji do katastrofy doszło 2 kilometry od Smoleńska, tuż przed lotniskiem wojskowym w miejscowości Pieczersk. Tam w tej chwili próbuje dotrzeć nasz wysłannik Paweł Świąder, a Agnieszka Burzyńska w Warszawie rozmawiała z rzecznikiem MSZ-u Piotrem Paszkowskim. To są informacje sprzed kilku minut.
No, według informacji, które są nam na bieżąco przekazywane, w tej chwili obok wraku samolotu, spalonego wraku znajduje się nasz ambasador. Samolot najprawdopodobniej zahaczył o drzewa przy podchodzeniu do lądowania. Zapalił się, akcja gaszenia samolotu została już ukończona. No niestety wszystko wskazuje na to, że prawdopodobnie wszystkie osoby, które znajdowały się na pokładzie, zginęły. Ale jeszcze w tej chwili czekam na ostateczne potwierdzenie tej informacji. Ekipy przystąpiły do wydobywania pasażerów, osób, które znajdowały się na pokładzie, także poczekajmy na potwierdzające informacje w momencie, kiedy będzie to już możliwe.
Kto leciał oprócz pary prezydenckiej?
No, leciał także szef sztabu z ramienia Ministerstwa Spraw Zagranicznych, leciał wiceminister Andrzej Kremer, także przekażemy pełną listę osób, które znajdowały się na pokładzie, ale w tej chwili dopiero czekam na przekazanie mi tych wyczerpujących informacji odnoszących się do osób, które znajdowały się na pokładzie i oczywiście okoliczności tego wypadku.